Słuchajcie, chciałem Wam powiedzieć parę zdań na temat lotnego festiwalu whisky, czyli naszego pomysłu, który się zrodził z tematu Summer Whisky Fest, czyli z festiwalu whisky, z którym jeździliśmy do Was. Jeździliśmy do ludzi, byliśmy w wielu lokalizacjach w Polsce, głównie turystycznych, ale postanowiliśmy ten program rozwinąć i pociągnąć go dalej. Dlaczego? Dlatego, że odkryłem, będąc na tych stanowiskach, że spotykam wiele osób, które nigdy nie były na żadnym festiwalu whisky, a które o whisky mają wiedzę, tylko po prostu nie poświęcają aż tyle uwagi whisky, żeby być koniecznie na festiwalach. Ale nie zmienia to faktu, że z tymi ludźmi się cudownie rozmawia, że te osoby mają wiedzę, że chcą się dowiedzieć czegoś nowego, że chcą spróbować wielu nowych pozycji, a my na lotnym festiwalu whisky, bo już teraz tak go będę nazywał, przywozimy ze sobą 120-130 różnych tytułów, które można spróbować, o których można porozmawiać, a których próbujemy w szkle specjalistycznym, bo też nie każdy o tym wie i nie każdy pił whisky ze szkła degustacyjnego typu tulipan, tylko bardzo często pije wciąż w tumblerze. No i o ile do picia w tumblerze ja nie mam nic absolutnie złego, nic złego w tym, ale jeżeli chodzi o wąchanie i wyczuwanie aromatów, no to to nie jest najlepsze, a to nie jest najlepsze szkło. W związku z tym, słuchajcie, chciałem Wam powiedzieć, że zawitamy jeszcze z naszym programem na pewno do Szczecina, na pewno do Kołobrzegu, na pewno do Wrocławia. Mam nadzieję, że Wrocław teraz przetrwa falę i że wszystko będzie ok. No i widzimy się w Łodzi. A w ogóle za chwilę będziemy w Siewierzu. W związku z tym naprawdę jeździmy po całym kraju i mam nadzieję, że, znaczy nie zamierzam w ogóle przestawać. Zamierzam co weekend albo jak już rodzina się na mnie wkurzy, no to co drugi weekend jeździć naprawdę po Polsce i z Wami rozmawiać, z Wami się spotykać, pokazywać najróżniejsze smaki, dyskutować, ale też się samemu uczyć, bo bardzo dużo się dowiedziałem na temat chociażby naszych bottlingów dzięki temu, że właśnie jeżdżę, że ludzie próbują i że jedni mają uwagi takie, inni inne, jednym bardzo smakuje, innym wręcz nie smakuje. W związku z tym jak gdyby tych opinii jest dużo i też dużo się dowiaduję o waszych smakach, o gustach. Rozmawiamy o różnych drinkach, rozmawiamy o cygarach, bo też są cygara na tych spotkaniach, w związku z tym tego jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. No i cóż, mi się wydaje, że idea jest super. Bardzo fajnie też nas przyjmują gospodarze różnych miejsc, bo to nie jest tak, że my stoimy gdzieś tam przy ulicy, tylko będziemy w Alembiku w Łodzi, Whisky Pub Szkocka we Wrocławiu, przystań Siewierz w Siewierzu. W związku z tym zawsze to jest jakieś miejsce, które nas przyjmuje. I tam też nawiązują się bardzo fajne przyjaźnie, relacje, a co więcej, właśnie też jest to zainteresowanie tematem whisky. W związku z tym to są rzeczy niezwykle fajne i przypomina mi to, po co się whisky zająłem, bo whisky tak naprawdę to przede wszystkim są ludzie i to, co się wokół whisky dzieje, to te rozmowy, rozważania, dyskusje, to jest najfajniejsze w whisky. Mam nadzieję, że się ze mną zgadzacie. W związku z tym, słuchajcie, no mam nadzieję, że zobaczymy się wkrótce na którejś naszej edycji i że po prostu z nami będziecie. Idea taka, żeby po prostu whisky była, wiedza na temat whisky była łatwiej dostępna, żeby nie trzeba było specjalnie czegoś szukać, tylko żeby po prostu to przyszło do Was. I tyle. Wydaje mi się, że idea dosyć prosta i mam nadzieję, że Wam się podoba i mam nadzieję, że zobaczymy się wkrótce na takim spotkaniu. A ja Was pozdrawiam z pola golfowego Rosa pod Częstochową. Dzięki, do zobaczenia.